Opel Mokka 1.4 Turbo słynne już z gazem fabrycznym, 2017 rocznik, 107 307 km i przebieg autentyczny, bo to jest auto pierwszego właściciela. No i teraz Wam pokażę, jak to głównie pod spodem wygląda. I przypominam, 2017, 107 tysięcy, pierwszy właściciel. Zobaczcie sobie słynną obudowę rozrządu, a w zasadzie to ten trójstyk, miska olejowa, obudowa rozrządu i blok silnika, jak już się pięknie poci przy takim przebiegu. To jest przykład tego, co mówiłem na innym moim filmiku odnośnie tego silnika, jak tam opowiadałem, jak w Astrze J robiłem mojej dziewczyny ten silniczek i jakie mam zdanie na temat tego silnika. Tu już tam na tych śrubach to już kapie po prostu ten olej, już tam tutaj kapie pięknie. No i co z tego, że mamy łańcuch rozrządu? Jak ten wyciek, żeby zlikwidować, to musimy cały rozrząd, łańcuch wyjąć, żeby wymienić uszczelkę, rozebrać. No to co nam po tym łańcuchu? 100 tysięcy to dzisiaj to pasek bez problemu wytrzymuje. No, to tak a propos. Poza tym jeszcze chłodniczka oleju, na szczęście jeszcze sucha. Ciekawe, czy kolektor wydechowy turbiny już pęknięcie ma. Przypuszczam, że już tam delikatne na pewno, jakbyśmy zdemontowali katalizator. Skrzynia wspaniała M32, gdzie łożyska padają jak muchy. No, także fabrycznie ona ma chyba 1,7 litra oleju, to od razu polecam wymienić, to gdzieś wlać tam. Ja to nawet 3 litry do tych moich Opli wlewałem. Bez problemu to chodziło zawsze, to ciśnienie tego oleju tam troszkę się zwiększy do tych końcowych łożysk, będzie lepiej. Poza tym zakonserwowane, bo tu już taka rdza była na sankach, że głowa mała. Ciekawostka odnośnie demontażu wahacza. Zobaczcie sobie, tu mamy śrubę na przestrzał w tej tulei tylnej, która tu nam wychodzi, prawda? I tu mamy nakrętkę. Tylko że nie możemy sobie zapiąć żadnego klucza z nasadką, ponieważ przeszkadza nam to. Jakby nie mogli zrobić tego troszeczkę bardziej nadciętego, po prostu ta część sanek przeszkadza nam z założeniem tutaj nasadki na nakrętkę. Zobaczcie, no ledwo możemy nasadkę nałożyć, żadnego klucza już nie zapniemy, bo nam przeszkadza ta część. Można by sobie to było przerobić, kawałek tutaj podciąć i by nam nasadka weszła spoko. Ale jedyne, co nas ratuje, to płaskooczkowy, no ale płaskooczkowym takich rzeczy dokręcać to troszkę nie bardzo, takie śruby z zawieszenia, trochę nie ta siła, no ale dobra. Ale jeszcze gorzej jest z drugą śrubą, z tą tutaj.
O. Natomiast, żeby ją odkręcić, to od góry tutaj, zobaczcie, tu nie mamy żadnego pola manewru, nic, nie ma jak w ogóle kluczem obrócić. Od dołu ta sama sytuacja, troszeczkę lepiej. Chodzi mi o to, że jak mamy koło podniesione, to musimy sobie coś podłożyć, żeby wahacz nam się poszedł w górę, bo jak wahacz jest opuszczony tak w dół, jak mamy koło, wisi nam luźno, mamy wahacz opuszczony tak w dół, to tutaj mamy dosłownie pół centymetra luzu, żebyśmy jakikolwiek mogli ruch wykonać kluczem, a od góry nie wykonamy, bo też nie ma tego w ogóle tutaj miejsca pola manewru. Tu teoretycznie jest takie wycięcie w tych saneczkach, że możemy sobie tutaj założyć grzechotkę, tylko że wiadomo, klucz z nasadką, tylko że tu jest tak mała szpara między sankami a wahaczem, że nie wejdzie nam tu żadna grzechotka, chyba jakaś mikroskopijna, nie wiem. Znowuż gdzie do takiej siły do przykręcania takich śrub. Tu nie mamy miejsca. Jedyne co to znowu nas ratuje, tylko oczkowy i po zydelku, po kawałeczku, tylko też czasami nie ma pola manewru i trzeba się wspomagać obrotem. Nie no, po prostu dramat. O, tak, kurde, jak... Nie no, w ogóle nieprzemyślane kompletnie. Jedynym plusem to jest to, że sworzeń wymienny, nitowany, czyli spoko, można wymienić sam sworzeń. No i wahacz stalowy, to też plus, nie żadne amylinium, czyli że mamy wtedy przeważnie już sworzeń zintegrowany, jak w Astrze J na przykład, czy w Insignie, no to mamy zintegrowany, to tu jest lepiej, bo jest stalowy. Możemy sobie bez problemu wymienić każdą tulejkę i sworzeń, ale no sposób tego przykręcania. Jakby nie mogli tej śruby drugiej też dać od tej strony przykręcanej, tutaj troszeczkę bardziej to wycięcie zrobić, no nie wiem, no dosłownie kawałek. I wtedy tu byśmy od tej strony tą śrubę przykręcali, wkładali, byłoby o niebo lepiej. I tym bardziej, że tu by się gwint tak nie brudził od tej strony od piachu, czyli w tą stronę śruba jedna i w tą stronę śruba druga. No to nie. Poza tym no zawieszenie to spoko tutaj. Demontaż tych elementów, to mi się zawsze w Oplu podoba, że amortyzator jest zmocowany na dwie śruby do zwrotnicy, bez problemu można to szybko zdemontować, nie tak na przykład jak w grupie Volkswagena, że jest wkładany w to ucho w zwrotnicy i trzeba go gorzej to po prostu zdemontować, tu jest o wiele prościej i szybciej. Tu mi się to nie podoba, bo już widzę, że łożysko jest chyba wprasowywane w zwrotnicę, to gorzej, przeważnie Opel zawsze robił w większości przypadków przykręcaną piastę, łatwiej wymienić, tu jest, widzę, nie widzę, żeby były śruby do przykręcania, więc jest najprawdopodobniej po prostu wprasowywane w zwrotnicę. Znaczy no, raczej na 100%. No i co tutaj dalej mamy? Widzę, że w ogóle te sanki nie mają żadnych tulei, tylko są bezpośrednio przez śrubę przykręcane do nadwozia, czyli to też ten komfort raczej nie jest za super w tym przypadku, bo nie ma żadnej gumki tutaj, żeby tłumiła drgania między sankami jeszcze a nadwoziem, tylko jest bezpośrednio, zobaczcie sobie, śruby są bez, tu nie ma żadnej tulei, bezpośrednio idzie do podwozia. Tak samo tam u góry też.
No to nie za fajnie. To fabryczny gaz. Tu jest u góry fabryczny parownik. Tam go widać, kawałek fabrycznego parownika. Tutaj w przypadku tego auta to tylko ta konserwacja go ratuje, bo tutaj to były tak te sanki zgnite tam, że po prostu dramat. To jest taki zwykły, kurda, zimnogiętki kątowniczek chyba, czy co to tam jest w ogóle. Dramat. No, poza tym, no to zero osłon tutaj pod spodem. Zbiornik plastikowy chyba. Chyba ta. Z tyłu prościzna. Do tych cukierków tutaj też prosty dostęp jest. Do tej belki z tyłu, do tych tulei, czyli tych cukierków tak zwanych. Spoko, dostęp do śrub, bezproblemowy. Tu jest prosto. No tu z tyłu mamy, widzę, piastę na 4 śrubki mocowaną, z tego co widzę, więc tu spoko się to powinno wymieniać z tyłu. No tutaj z tyłu to, no w ogóle to robota jak to przy Oplu, raczej prosta tutaj wszędzie. Tutaj to prościzna, że tak powiem. Jak tam rureczka wydechowa? Czyściusia, nie? Czyściusia. No, Greta by była zadowolona, bo jest czysto. No i dobra, więcej tu nie ma co pokazywać. Tu jakie rusztowanie, kurde. Po co takie? Po co to? Wiadomo, że tu może tył napęd, pewnie tunel szedł, nie wiem, czy były wersje z tylnym napędem. 4x4 Mokka może była, nie wiem nawet to. Ale po co tu zrobili taką zaślepkę, tego nie wiem. No i dobra, to tyle. Pozdrawiam.